Nazywam się Maciej Banasiak, prowadzę firmę, która zajmuje się izolacją domów, między innymi oczywiście. Głównie działamy na izolacji pianką, izolacji natryskowej, jak i izolacji metodą nadmuchiwaną, czyli nadmuchujemy wełnę celulozową bądź włókno drzewne. To zależy od preferencji klienta. Największym plusem na pewno obydwu technologii jest bezspoinowość, czyli nie ma tak zwanych mostków termicznych, czyli krótko mówiąc nie ma dziur, którędy ucieka ciepło. Izolacja nasza jest o tyle lepsza, że ona się przyklei, przyczepia się do podłoża, rozpiera się między krokwiami i wtedy nie ma możliwości przesunięcia w tej izolacji w żadną stronę. Ona sobie po prostu tam, gdzie my ją natryśniemy, gdzie my ją zaaplikujemy, to ona sobie tam po prostu zostaje na kilkadziesiąt lat i spełnia swoją funkcję. Sam proces nakładania jest oczywiście specjalistyczną maszyną, musi być do tego wykwalifikowana ekipa. Największym plusem są oczywiście jest jakby sama gwarancja niezmienności parametrów. To jest jeden chyba z największych plusów. Kolejnym plusem są brak mostki termicznych, czyli jednolita struktura na całej powierzchni poddasza, dachu. No, szybkość wykonania oczywiście. Coraz więcej ludzi korzysta z technologii izolacją pianą PUR. Wykonaliśmy kilkaset izolacji. Rocznie wykonujemy ich między 80 a 100. Mamy 100% zadowolonych klientów. Jeżeli chcesz mieć spokój, dobrze wykonaną izolację w własnym domu, zadzwoń do nas.